Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przejdziemy najpierw do danych makro dzisiejszych, a potem jeszcze omówimy sytuację po wczorajszej decyzji Fed. Mianowicie mamy dzisiaj tak, ze Szwajcarii o 9:30 decyzję w sprawie stóp procentowych. O 10:00 w Norwegii również decyzja w sprawie stóp procentowych, stopy procentowe oczekuje się, że będą obcięte. Następnie z ważnych danych 13 Wielka Brytania też decyzja w sprawie stóp procentowych. <clears throat> Ze Stanów Zjednoczonych o 13:30 wnioski o zasiłki <clears throat> dla bezrobotnych i indeks Fed z Filadelfii. Dla Polski o 14:00 produkcja przemysłowa oraz sprzedaż detaliczna <clears throat> i jeszcze o 14:00 protokół z ostatniego posiedzenia banku RPP. Wczoraj Fed nie zmienił poziomu stóp procentowych. To doprowadziło do osłabienia dolara. Kurs euro dolara poszedł w górę dosyć mocno. Nawet nieznacznie przekroczyliśmy szczyt sprzed kilku dni na poziomie 1,1218. No i teraz popatrzmy na tą sytuację w trochę dłuższej perspektywie. Wygląda na to, że po tym silnym wzroście czeka nas jakaś lokalna korekta. Potem, tak, gdzie mamy tutaj ważne wsparcie? No ważne wsparcie to jest tutaj ten poprzedni lokalny szczyt. Jeżeli okaże się, że to zejście poniżej tego lokalnego szczytu będzie krótkotrwałe albo po prostu to wsparcie się obroni, to być może jeszcze będziemy mieli kolejny ruch w górę, który doprowadzi do przekroczenia tutaj tego oporu. No i teraz przekroczenie tego oporu mogłoby skutkować tym, że z tego dołka zobaczymy większą pięciofalową strukturę. Taką, czyli tu byłaby jedynka, tutaj dwójka, tutaj trójka, czwórka, piątka i z kolei próba przełamania tego oporu na poziomie 1,1375, sam szczyt i niższe poziomy. Może się nie udać i w efekcie dojdzie do zwrotu na południe. Przejdziemy w takim razie teraz do sytuacji na rynku w Stanach Zjednoczonych. Tutaj trzeba rozważyć dwa scenariusze. Pierwszy krótkoterminowy scenariusz zakłada, że dojdzie do przebicia poziomu 2022, wtedy otwiera się droga do dalszych wzrostów. Bardzo silny opór długoterminowy jest na poziomie 2040 i tutaj może się okazać, że próba trwałego przełamania tutaj tego oporu się nie uda i dojdzie do przesilenia. W efekcie potem może być jakaś realizacja zysków, wzrostów z dołka na poziomie 1888. Drugi scenariusz.
Zakłada, że próba przełamania poziomu 2022 się nie uda, rynek zacznie się cofać. Późniejsze przełamanie wsparcia w rejonie 2000 punktów powinien wygenerować sygnał do odreagowania wzrostów z poziomu 1888. Teraz, jeśli chodzi o sytuację na wykresie DAX-a, to tutaj sytuacja jest bardziej skomplikowana z tego względu, że DAX może reagować na to, co się dzieje na kontraktach na S&P 500, czyli jeśli tam będą wzrosty, to tutaj też, ale z drugiej strony DAX też powinien reagować na to, co się dzieje na wykresie euro-dolara. Sytuacja korzystna dla DAX-a to jest wtedy, gdy na euro-dolarze mamy spadki, a widzieliśmy, że mieliśmy wczoraj dosyć duży ruch w górę na euro-dolarze, w związku z tym mamy sytuację taką jakby 1 do 1 i jeden argument przemawiałby za wzrostami na wykresie DAX-a pod warunkiem, że S&P 500 przebije poziom 2022, a drugi argument euro-dolar wskazywałby na to, że te wzrosty powinny być hamowane przez stronę podażową. W związku z tym wydaje się, że no, sytuacja techniczna się wyjaśni, gdy dojdzie do wybicia w górę bądź w dół z tej fazy konsolidacji kilkusesyjnej, ograniczonej między 10 070 a 9900, no powiedzmy 9940 w korpusach świec. No i przechodzimy do sytuacji na wykresie kontraktów na polskim rynku. Tutaj mieliśmy ze styczniowego dołka spore wzrosty. Prawdopodobnie dzisiejsza sesja przyniesie ruch w górę. I tutaj też, jeżeli się okaże, że opór w postaci tego ostatniego szczytu nie zostanie przebity, no to wtedy mogą się pojawić dogodne warunki do tego, żeby pojawiła się jakaś realizacja zysków, która może potrwać wiele sesji. Ponieważ wcześniej mieliśmy pięciofalową strukturę, to ta realizacja zysków może być lokalną korektą i w dłuższej perspektywie czekałby nas jeszcze jeden ruch do góry. Przechodzimy w takim razie teraz do sytuacji, jeszcze raz do sytuacji na wykresie euro-dolara. Więc mieliśmy tutaj dosyć duży ruch. Zobaczmy teraz na wykres krótkoterminowy. Na krótkoterminowym wykresie widzimy, że <clears throat> przekroczone zostały wszystkie lokalne opory. Ten opór, ten opór oraz ten opór. Mamy tutaj fazę konsolidacji.
I wygląda na to, że przed dalszymi wzrostami rynek powinien przynajmniej odreagować te wcześniejsze wzrosty. Najprawdopodobniej cały ten ruch to jest jedna fala wzrostowa. 38% zniesienie, zaraz odczytamy, gdzie to jest. To jest poziom około 1,1170 i to jest w granicach tutaj tych lokalnych szczytów. Jeden szczyt, drugi szczyt i tutaj te lokalne szczyty. Jeśli ruch spadkowy będzie w formie trójfalowej, jakaś korekta typu zygzak na przykład, to w dalszej perspektywie po przełamaniu dołka fali A generowany będzie sygnał do powrotu na ostatni szczyt i po przebiciu tego szczytu otwiera się droga do dalszych wzrostów. Sytuacja na wykresie dolara do złotego wygląda w ten sposób, że mamy spore tutaj spadki na wczorajszej sesji, no bo wczoraj żeśmy mieli kurs na poziomie prawie 3,90. Kurs dolara się osłabił względem złotego. No i wydaje się, że tutaj mamy bardzo silne wsparcie między 3,81, 3,81, przepraszam, 3,81 a 3,8350. Próba przełamania tego wsparcia, zwłaszcza po tym, że tutaj z tego szczytu widoczna jest prawdopodobnie pięciofalowa struktura, może się nie udać, w efekcie potem czekałoby nas odbicie. Czyli złoty powinien reagować bardziej na sytuację na własnym wykresie niż na to, co się może wydarzyć na wykresie euro-dolara. Teraz euro-złotówka. Na wykresie euro-złotówki mieliśmy wczoraj też dosyć wysoki pułap 4,31, potem z tego poziomu rynek zaczął się cofać. W tej chwili jesteśmy na poziomie prawie 4,29. W krótkim terminie jeszcze jest ryzyko cofnięcia na nowy lokalny dołek poniżej tego. Natomiast ważne, silne wsparcie jest na poziomie 4,24. Myślę, że są chyba większe szanse na to, żeby doszło do poważniejszego ruchu w górę. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie cen złota. Na wykresie cen złota mieliśmy wczoraj reakcję na słabszego dolara w postaci właśnie silnego ruchu w górę. Przebiliśmy opór na poziomie 1247, w związku z tym <clears throat> w krótkim terminie możliwe jest jakieś cofnięcie, utrzymanie się powyżej poziomu 1247 i potem kolejny ruch do góry, który powinien zaatakować tutaj opór w rejonie między 1280 a 1283. Po nieudanej próbie trwałego przełamania tutaj tego oporu czeka nas tutaj przesilenie i wejście w dłuższą kilkutygodniową falę spadków. No i na koniec przejdźmy jeszcze do sytuacji na wykresie cen ropy.
Na wykresie cen ropy doszło wczoraj do sporych wzrostów. Mniej więcej miejsce, gdzie żeśmy byli w okolicy wtedy, kiedy dochodziło do decyzji o braku podwyżki stóp procentowych, to tutaj żeśmy byli. Potem rynek <clears throat> ruszył w górę, doszło do powrotu powyżej oporu ważnego na 38,30 i również przekroczony został ten ostatni lokalny szczyt z piątku na poziomie około 39. I teraz sytuacja jak wygląda? No, najprawdopodobniej w krótkiej perspektywie należy spodziewać się jakiejś korekty, na przykład wzrostów z tego tutaj dołka do tego szczytu. Możliwe, że rynek utrzyma się powyżej poziomu 38,30, potem możliwy byłby ruch w górę i atak na ten szczyt. Jeżeli okaże się, że próba przełamania tego szczytu się nie uda, no to wtedy mogą się rozpocząć problemy, może się tutaj rozpocząć rysowanie formacji podwójnego szczytu. Jeżeli potem doszło do przebicia tutaj tego dołka, no to wtedy czeka nas ruch w dół i wtedy mamy otwartą drogę na 36, 36,20. Znaczy kolejny scenariusz zakładałby, że po jakimś cofnięciu rynek idzie w górę i przebijamy tutaj ten ważny opór. Teraz popatrzmy jeszcze na sytuację długoterminową. W długim terminie rynek wrócił w rejon tutaj tego silnego oporu. To jest dołek z sierpnia. Tutaj mamy falę pierwszą liczoną z czerwcowego szczytu. Potem mamy odbicie fala druga. Następnie mamy tutaj falę trzecią i tutaj moglibyśmy mieć falę czwartą. W dalszej perspektywie, żebyśmy mogli mieć nowe minima, musimy przebić się przez poziom 30, przez poziom 34. I do połowy roku, mniej więcej gdzieś w tych okolicach, moglibyśmy mieć nowe minimum i dopiero potem po pojawieniu się pięciofalowej struktury rynek by ruszył w górę. Ale trzeba by również brać pod uwagę scenariusz taki, że skoro mamy tutaj tak silne wzrosty, to strona popytowa może nie dopuścić do poważniejszych spadków i w efekcie po jakiejś korekcie rynek ruszy ponownie w górę. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.